Siemanko wszystkim! Dziś Wam zaprezentuję, jak wgrać skina do Minecrafta. Wchodzimy w naszą przeglądarkę, wpisujemy .zyczu.pl, wchodzimy w to, wchodzimy w serwer Minecraft Byzyczu. Tutaj macie IP tego serwera. Na nim się musicie zarejestrować, a jak się nie zarejestrujecie, to skina nie będzie. I jak się już po zarejestrowaniu się na tym serwerze dajecie login. Taki nick, jaki macie w Minecrafcie, wpisujemy go tu i hasło. Dajecie OK, jesteście już zalogowani. Dajecie zmień skina. Ja aktualnie mam takiego. I wgraj skina ze swojego komputera. I wybierz plik. I ja sobie wgram tego. Dajesz wgraj skina. Skin aktualnie jest taki, pokazuje się, ale skin już jest wgrany inny, ale taki się pokazuje. Stronę możemy zamknąć. Wchodzimy w Minecrafta. Ja zastopuję i wejdę już, jak się zaloguję. Jestem po krótkim cięciu. Powiększę sobie Minecrafta, żebyście lepiej widzieli. I skin już jest wgrany. Ja teraz mam takiego skina. To nie za fajny. I zapomniałem wam dodać, że skąd te skiny pobrać. Pokażę wam teraz, skąd te skiny pobrać.
Bla, bla, bla. Bla, bla, bla.
Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy skiny. Pokazuje się taka strona i wchodzimy w pierwszą lepszą. Nie, to nie to.
Minecraft skiny. I wchodzimy w Minecraft Net Source Heft Skin Editor. I pokazuje się takie. I tutaj sobie robicie, jakiego chcecie skina i dajecie download, pobieracie skina i skin, albo jak się wam nie chce robić skina, to wchodzicie w tą zakładkę i wybieracie sobie, jakiego skina chcecie. Ja sobie tego wybiorę, żeby wam udowodnić. Klikam. Można, tak jest, można go zmienić. Oczywiście tak, dajecie to. I można go tak zmienić. Dajecie głowę i można mu wszystko tutaj robić. Dajecie narzędzia i można mu różne narzędzia dodawać. O, na przykład takie coś mu dodamy. I teraz jest taki. Ale ja takiego nie chcę. Dalej. I szukamy sobie odpowiedniego. O, ja wezmę to na przykład. I tutaj pokazuje się taki pasek. I taki kubeł. No to dajemy dalej. O, będzie miał marynarkę. Można go pobrać z marynarką i bez marynarki. Ja go pobiorę z marynarką. Download. Klikamy download. Skin się pobiera. Usuwam marynarkę i znowu go pobieram. Ten skin jest z marynarką, a ten skin bez marynarki. I można sobie teraz tak robić, że wgrywacie skina na przykład jak jest jakaś uroczystość. To można sobie skina wgrać z marynarką, a jak nie ma żadnych uroczystości, to można takiego skina. I to by było na tyle. Dzięki, cześć i na razie.